Zapraszam, witaj wszystkich, zapraszam, witaj. Zawitaj! Dzisiaj gramy GTA 5 i będziemy lecieli tym Big Bad Boyem. To sobie damy tu. Albo nie wiem, jak to zrobić w sumie. Tak damy, to będzie widać? Będzie. Dobra, lecimy. Cofamy teraz do tyłu. O, nigdy nie leciałem takim. Musiałem lotnisko kupić za 300 koła. Madonna, to się jest inaczej. To jest samolot! <laughs> Straciłem samolot, widzicie to, ludzie? Jestem naprawdę genialny. Okej, wezmę taksówkę bardzo szybką. O, włączę dla was, widzowie, światła. Dyn, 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 dyn. Czekaj, zadzwonimy szybko po taksówkę Machę. I <clears throat> dobra, muszę tutaj ustawić. No, i widać. Dzwonimy, dzwonimy szybko po taksówkę Machę. Ho, ho, ho. Jej, dostarczono mój nowy samolot. O, to. Taksówkę Machę, Machę, Machę.
I'm sending one out right now.
Widzisz, takiej kultury potrzebujemy. Pa, jakie mam piu-piu. Kapiut. Zawita. Witaj, panie. Może do... Gdzie tutaj jest o, hangar. Hangar. Pomiń dodatkowy koszt. Ja mam 10 milionów forsy, ludzie. Pytajcie, skąd ja mam tyle forsy. Wydałem 2 miliony w 2 lata. Ja na serio. Aha, ja muszę sam pójść. Ham. Du, du, du. Sometimes I wonder what the whole means say. Jakbym lepiej ogarniał live'y, to bym normalnie nagrywał rzut ekranu i ten, no nie wiem, piosenki puszczał do tego. Nie trąb mi tu! Cichaj tam! Ej!
O, to jest ten. No już tu mi przypomina ta jedna Skoda w sumie. Ale tak. No, jeszcze na telefonie siedzi, no. Dziękuję. Za co dostałem? I za co policja? Ja, ludzie mnie nie znoszą w tej grze. Kikipu! Dobrze, że Franklinem gram, bo normalnie inaczej by mnie uciekł od tej policji. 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 A, szybko tutaj. Ja mam taką kryjówkę. Chyba. Nie wiem, to nie jest oficjalne, ale... No idź pan. Aha, XD, tutaj jest policja. Kurwa. Jak to dwie? Co ja zrobiłem, że dwa O kurde. Ojej, oj. Ze mnie kierowca naprawdę nie będzie. Dobra, uciekamy, ludzie. Taki nie miał być dzisiaj na plan. Taki dzisiaj plan nie miał być na dzisiejszy live, niestety. Tak się ułożyło, że nas policja goni. Nie pytajcie skąd, bo jak, ale no, czasami się zdarza cud. O, policja jest na... Co to jest za billboard? Okej, nie wnikam. Dobra, jadymy dalej. Franklin wygląda, jakby miał mnie zabić. O kurwa, tutaj. Eła. Zdolności specjalna plus 100 na 100. Dziękuję, gro. Jesteś najlepszy na tym świecie. To ma takie turbo, to się tak rozpędza, że łopa nie mietek. Widzicie, jaki to był drift? Jaki to był genialny. To jest dlaczego jestem najlepszym kierowcą w tej grze. Refleks jest dobre. Patrzcie na to. Op, op. Fly US. Proszę, policji nie rozjechał. O! Przepraszam, dziękuję. Tak się, a takich osób się szanuje. Du, du, du. Madonna i... Mam nadzieję, że stóp mi nie widać, nie widać. Okej, są jakieś big boye. Nie ma już więcej big boyów? To ja rozwaliłem ostatni big boy. O, kurpon. A u mnie? Jak tam u mnie jest? A ten mój samolocik to niby gdzie? Fajna trąbka. By the way. A to jest złom. Nie chcę takiego. Zasuwamy 120 na drodze ten lotnisko. Uuu, limuzyna.
Only in GTA 5. Zjeżdżę na lotni. <gasps> I see big boy. Ja widzę big boy. Widzę big boya. To nie, muszę uważać bardziej, bo to nie jest taki mały, mały boy, tylko to jest big boy. O, to jest bigar. Jestem nowym pilotem. Zapraszam was. Dzisiaj będziemy lecieć do Sandy Shores. AKA Kraków. Odpalamy silniki, pełny throttle, sprzęgło i jadymy. Nie tutaj chciałem. Się boję, że silnik znowu rozwalę. Fajny samolot, tylko skręcaj, że! Znowu się zabijemy. Się trochę boję, mówiąc szczerze. Mamy trochę takie niebezpieczne manewry. A ten kanał jest o niebezpieczeństwach i to wszystko. Madonna, nie umiem lecieć samolotem. Pewnie, bo kupiłem lotnisko, to Franklin bogacz. Du, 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 du. Ej, mam w głowie coś kontrowersyjnego zrobić, ale nie wiem, czy to zrobię, bo to jest dobry pomysł. Pull up, pull up, pull up. Lecimy! Si! Tylko że ja nic nie widzę. Boję się, że wlecę w jakiś budynek. A! Do góry! Do góry! Dlaczego ja nigdy nie chcę być pilotem, widzowie. Mamy tyle pasażerów, że jak źle wyląduje, to mamy przejechane. A ty... Ej, fajnie się leci nawet. Dobra, lecimy gdzie, widzowie? Nie ma widzów, dobra, spoko. <laughs> Dobra, lecimy w centrum. <laughs> To w rok 2000, 2001 o godzinie 8. Co by się stało, jakbym tak wyjął telefon? O kurde, są różne kamery. Dobra, lecimy w góry, góry. Dobra, FIB, tutaj ma FBI sobie te. Nie będziemy im przeszkadzać, nie rozwalimy im budynku, bo my nie jesteśmy takimi, no, pilotami wstrętnymi. Mamy taką fajną kamerkę. No i sobie lecimy, nie? Widzowie, ja tylko trzymam to. Tylko trzymam to, widzowie. O! To tylko trzymam, nie? Bo ja się zaraz w jakieś góry wlecę. Jestem normalnie genialnym. Ciągamy te. Ała nie, to będzie nam aerodynamikę psuć. Diu, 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 diu. Ej, co by się stało, jakbym chciał tutaj wylądować? Dobra, ludzie, lądujemy tu na tym lotnisku. No, dobra, nie. Robimy 360. Tym się nie da 360. Dobra, na szczęście nam się nic jeszcze... O, sorry, widzowie. Na szczęście nam się nic nie stało. Czekaj, da się to przybliżyć? No i luksus. Lecimy nad autostradą. Puściłem gaz, to może się trochę źle skończyć dla nas. O, widać autostradę pod spodem. Lecimy z autem. Sobie drogę krajową pod spodem. Droga krajowa. Ocean spokojny, Mount Chiliad. Czemu ja tak nisko lecę? Dobra, ludzie, lecimy do Londynu. Lecimy do Londynu. XD radio. Widzowie, czajcie, że samolot ma radio. Lecimy do Lizbony, żeby ten Ronaldo spotkać, nie? Lecimy sobie do Lizbony, bo czemu nie? Lizbona fajne miasto chyba, nie wiem, nigdy nie byłem. Wcześniej ten, z policją walczyłem. Policja wygrała, miałem cztery gwiazdki. To było interesująco, ciekawie. Mam nadzieję, że głośnika nie zakryłem tego. Mam nadzieję, że mnie słychać.
Dobra. Mam pełną kontrolę nad tym. Chyba. Kaput. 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 San Andreas. San Andreas chyba gdzieś tam jest. Czemu to robię, jakbym chciał lądować? Do góry lecimy. Dobra, porządnie dajemy pełny gias. Gia, co? Ja lecę jak jakiś pijany. O! Oje! Ratunku! Ratunku! Coś się dzieje, widzowie. Kaput. Widzowie, widzieliście to? Madonna. Nie mamy szans na przeżycie. Do góry, szybko, do góry, do góry, do góry, do góry. Idziemy, róży, nie róży. Ja chyba umrę od utopienia się. No Franklin, no ogarnij. O, jest, w końcu. No szybko! Aż mi cały part trzęsie, no. Jezus Maria. Dobra, i na tym, widzowie, kończymy nasz live. Sorry, że był taki krótki, ale nara.